Cześć, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Hearthstone. Jak widzicie, jesteśmy na arenie, mamy w tej chwili 11-1, także będziemy grali o nasze 12. zwycięstwo. Oczywiście liczę na to, że uda się je zdobyć przeciwko Final Bossowi, którym w tym przypadku okazał się Czarnoksiężnik. Ręka startowa jest w miarę ok. Powinniśmy być w stanie sobie z tym poradzić, o ile oczywiście on nie będzie miał jakiejś mega agresywnej talii, dlatego że w naszej mamy troszeczkę two-dropów, mamy troszeczkę removali, ale tak naprawdę nasza talia jest dużo bardziej nastawiona na mid to late game. Mamy sporo four-dropów, mamy jednego Flame Strike'a i mamy trochę stronników za 6 czy 7 many. Jest też tam jakiś Sea Giant na pewno, także liczę na to, że uda nam się dotrwać do jakiejś późniejszej fazy rozgrywki i jakoś to wykorzystać przeciwko naszemu przeciwnikowi. Zaatakujemy w ten sposób, bo teraz niezależnie od tego, czym on zaatakuje, to będę mógł to dobić z Hero Power. Gdybym zaatakował tak, to mógłby to zrobić tym. Power Overwhelming jest ok. Jeszcze nas z powrotem uleczy. No tego Spellbreakera raczej nie chcemy zagrywać na pusto, więc chyba będziemy musieli zagrać Direwolfa. Ale możemy zagrać Direwolfa razem z Zombie Chow. <clears throat> Ewentualnie możemy to Zombie Chow wyciszyć, ale nie jestem pewien, czy to jest to, co byśmy chcieli zrobić. W tym momencie on tylko dwa życia ma brakujące, a teraz już w ogóle nic. Także i możemy to nawet całkiem przyjemnie wykorzystać. Albo w ten sposób. Tak, to chyba będzie lepsza opcja. Gramy zgodnie z Mana Curve. Mamy nadal Flame Cannon i Fireballa w ręku. Mogliśmy oczywiście albo ją zamrozić w ogóle, albo zagrać Flame Cannon, Hero Power na przykład. Ale w gruncie rzeczy wydawało mi się, że lepiej zagrać mocniejszego stronnika po prostu na stół. Teraz możemy Direwolfem i Flame Cannon.
We must cleanse the Sunwell.
Raz tak. Ok.
Your magic shall not save you.
Zrobiłem w ten sposób, jest duża szansa, że on straduje z tym. I co zagra następnego, to będziemy mogli się tego pozbyć przy pomocy naszych removali, a tego Spellbreakera mamy już w grze. Może być problem, jeżeli on ma coś naprawdę takiego, powiedzmy, potężnego, co będziemy musieli
So many possibilities.
innymi sposobami sobie poradzić bez wyciszenia, ale liczę na to, że jakoś się uda to ominąć. Koleżka idzie po value, tylko co to znaczy? Ja i tak użyję Hero Power w to. Jest pytanie, co mu to tak naprawdę dało.
Truth is bloodshed.
Rozumiem. Okej. No tutaj ten Spellbreaker akurat niewiele by pomógł. To i tak będzie Hero Power, Fireball, Emergency Coolant tutaj i 8 w twarz.
I wonder.
Zobaczymy, może jeszcze coś dobierzemy sensowniejszego, ale nie wydaje mi się. Belcher. Belcher cokolwiek zmienia? Nie. W następnej turze możemy go spokojnie zagrać. No jeszcze też zależy od tego, co dobierzemy. Zamroziłem to, mogłem teoretycznie zaatakować Spellbreakerem i wtedy nasz Stormpike Commando pozostałby przy życiu, ale trochę mi było szkoda tych 4 punktów obrażeń. Wydaje mi się, że on ma dość wolną talię i chyba będziemy musieli go po prostu zmusić do bardziej defensywnych zagrań, czyli powiedzmy no, narzucić mu swoją agresję. W tej chwili my mamy 30 życia, on ma 15 i jeszcze wygląda tak, jakby go trochę przycięło. To akurat byłoby całkiem przyjemne.
I wonder.
Cóż, dlatego nie gram w CS. No wygląda na to, że go wywaliło. Może gra z telefonu i akurat stracił zasięg. A swoją drogą, a propos grania z telefonu. Dzisiaj przez to, że byłem, znaczy, że patrzyłem akurat coś w telefonie, to nie zauważyłem dokładnie, ale widziałem powiedzmy kątem oka, jak samochód potrącił rowerzystę na rondzie.
Ready, sir.
Gościu leżał na ziemi, chyba z 5 minut się zbierał, nie mógł się podnieść, coś tam się z bólu zwijał. Natomiast trzeba przyznać, że nawet jeżeli to była wina tego kierowcy, to zachował się porządnie i tego chłopaka próbował od razu ogarnąć. Jak gdzieś tam odjeżdżałem autobusem z tego miejsca, akurat mój autobus podjechał, to no jeszcze zadanie się udało wykonać. No to już karetka tam jechała, także podejrzewam, że od razu wezwali karetkę. Nie wiem, chłopak pewnie nogę miał złamaną czy coś. 12-1. No, mogło być do zera, szkoda. Ale zobaczymy, jakie będą nagrody. Mamy 2870, także podejrzewam, że przeskoczymy 3000 zł. Dwie paczki, 250 i złoty Goblin Blastmage. Spoko. Ale nie... Co jest? Nie zwiększyło mi złota. Złoty Blastmage w sumie spoko. Znaczy trochę nie bardzo już się gra Mage'a. Ale... No i dlaczego mi pokazuje cały czas 2870? A może to już... Okej, może to już jest po. Nie wiem, nie ogarniam. Dobra, otworzymy sobie jeszcze te dwie paczki, żeby tak, że tak powiem, ten odcinek dopełnić. Może coś ciekawego się uda trafić. Epic Junkbot. Okej. A swoją drogą na moim profilu na Facebooku zostawiłem dla was, znaczy dla was, w sumie też dla siebie, listę kart, których jeszcze mi brakuje do kolekcji. O, złota. W tej chwili zostało mi tych kart, ja wiem, ze 20. Zobaczymy, może nam akurat wystarczy na zrobienie jakiejś legendarki, to już by była kolejna karta do odhaczenia. Jeszcze tylko znajdę to, co nam doszło. Co nam doszło? Aha, Junkbot. O, i to pierwszy. A, to on też jest do odhaczenia. No i to jest piękne. Ale za to tylko 50 pyłków. Czyli jeszcze troszeczkę nam brakuje. Mamy 1505 w tej chwili. Ale podejrzewam, że jakaś tam następna paczuszka czy coś. No i będziemy mogli stworzyć jakąś kolejną legendarkę, a Junkbota w międzyczasie możemy sobie odhaczyć. No liczyłem na 12-0. Jestem troszeczkę zawiedziony, że nie udało się wbić, bo już dawno tego nie zrobiłem, ale 12-1 też jest dobry wynik. Doszły nam dwie nowe złote karty, doszło nam troszeczkę dustów. No i przede wszystkim doszło nam złoto, które zbieram na premierę nowego dodatku. 2870 zł mam w tej chwili, czyli 28 paczek. Liczę na to, że uda mi się zrobić tego złota jeszcze troszeczkę więcej, zanim dodatek się pojawi. I po prostu za całe złoto, które uda mi się uzbierać, planuję wykupić paczki i zrobić dla Was takie większe otwieranie w ramach premiery wielkiego turnieju. Tak czy inaczej, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek, w który trochę od razu wskoczyliśmy w akcję, mimo wszystko Wam się podobał, wynik całkiem przyjemny. I przypominam jeszcze na koniec o grupie na Facebooku, czyli Kocioł Asmodeusza. Grupa jest ogólnodostępna, także zapraszam Was serdecznie. Możemy pogadać razem o moich filmach, o kanale, o Hearthstone ogólnie, albo w zasadzie o czym zupełnie chcecie. Temat dowolny, że tak się wyrażę. A tymczasem powodzenia w Waszych grach, do zobaczenia następnym razem. No i mam nadzieję, że kolejne moje filmy również Wam się spodobają. Trzymajcie się, hej!